Akademia Młodych Mistrzów Kamili Lićwinko to zajęcia ogólnorozwojowe dla dzieci z klas 1-6. Chcemy, aby wasze dzieci pokochały sport, świetnie się przy tym bawiąc. Wprowadzimy je w świat lekkiej atletyki, królowej sportu, poprzez gry i zabawy sportowe. Damy im przestrzeń do zabawy, rozładowania energii i emocji po całym dniu. Rozwój poprzez zabawę to główne założenie naszej akademii. Sport wpływa na rozwój inteligencji wielorakiej, wzmacnia poczucie własnej wartości i pomaga w zarządzaniu emocjami, wyposażając dzieci w umiejętności niezbędne do tego, by w dorosłym życiu mogło podjąć z sukcesem określone społeczne role. Jeśli chcecie, aby wasze dzieci trenowały pod okiem osób, które kochają to, co robią, a swoją pracę opierają na latach doświadczenia i wieloletniej praktyce, nie ma lepszego wyboru. Zapraszamy, Akademia Młodych Mistrzów Kamili Lićwinko.